Ze względu na moją działalność feministki dodały mnie do rejestru inceli, którzy wspierają kulturę g w autu. Ale po kolei. Jakiś czas temu dodałem na mojego Twittera taki wpis. Kobiety ignorują lub źle rozumieją męskie sygnały. Myślę, że to jeden z powodów, dla których kobiety mogą czuć się molestowane, nawet gdy de facto nie były. Na przykład, kiedy facet zaprasza cię na pierwszą randkę, droga dziewczyno, kobieto, jeżeli facet zaprasza cię na pierwszą randkę do siebie do domu, to oznacza, że pewnie oczekuje więcej. Jeżeli ty nie chcesz więcej, to nie idź. Myślę, że to raczej jasne, że ludzie szukają czasem innych rzeczy. I jeżeli ktoś szuka tylko na związek, to nie będzie zainteresowany rymcim cim cim na pierwszej randce. Natomiast mało kto powie: hej mała, chcesz się r u chać? Jest to mało romantyczne, mało kulturalne, dlatego mężczyźni wysyłają takie sygnały jak: hej mała, chcesz wpaść do mnie na pierwszą randkę do domu? Takie coś umożliwia obu stronom pewną subtelność. Tweet miał też drugą część. Oczywiście, nawet jeżeli w trakcie randki jedna strona powie nie, to druga powinna przestać. Ale zanim powie się nie, może się wiele wydarzyć. A wszystko dlatego, bo jedna strona wysyła swoje sygnały, a druga je ignoruje. I też bądźmy realistami. Kobiety lubią, lubią, lubią też trochę zwodzić facetów. Według mnie w tych opiniach nie ma nic kontrowersyjnego. Przeciwnie, mówię jasno, jeżeli nie, to nie. A można tylko jeżeli obie strony chcą. Natomiast jeżeli podążamy za pewnymi sygnałami określonymi przez kod kulturowy, no to wtedy unikniemy pewnych nieprzyjemności, może nawet strasznych rzeczy. Natomiast to wystarczyło, żeby feministki dodały mnie do ich śmiesznego rejestru. Najbardziej rozbawiło mnie kobietobójstwo? Co mój wpis ma wspólnego z mordami na kobietach? No co? Gówno. Nic. Natomiast incel to tak zwany involuntary celibate, czyli ktoś, kto chciałby, a nie może. Nie może dlatego, bo szuka ryncim cim cim, ale go nie może znaleźć, bo nikt się z nim nie chce przespać. Jest to też oczywiście ulubiony argument feministek. Nie zgadzasz się ze mną? Pewnie nie bzykasz. <laughs> Drogie feministki, dziękuję za waszą troskę, ale ja na brak chętnych nie narzekam. Także dziękuję chociaż za miejsce w tym rejestrze. Poczułem się doceniony.